Jaka tylko może być.
Czyli jest pani zadowolona?
Pewnie, że zadowolona jestem.
A jest pani częstym gościem tutaj, czy tylko tak?
Tak często, ja akurat przychodzę na spacerek i od razu ćwiczę.
No ma pani świetną kondycję, widać. To widać, że nie pierwszy raz. A pani tutaj też bywa? Czy tak tylko dzisiaj pierwszy raz?
Proszę pana, ja jestem też codziennie, ale
Nie, no to widać.
Ja mówię, ja mówię coś wspaniałego.
Widać, że panie mają świetną kondycję. Czyli ta, e, taki to jest dobry pomysł.
Ja mówię, piąt, piątka, piątka się należy prezydentowi naszemu.
to jest bardzo dobry pomysł, tylko żeby tu, proszę pana, było bardziej, bo jak jest błoto, to się strasznie nosi do tego, do, na te urządzenia, to się urządzenia niszczą. Powinna być konserwacja, bo tu stuka od samego początku, a tej konserwacji po prostu nie ma, tam jest kółko zepsute.
Tak,
Tak, prawda, zarośnie.
Czy myślicie pań, panie, że mogłoby być więcej takich?
Oczywiście, że tak, na Zabobrzu słyszałam, że ma powstać w Sobieszowie. Powinno być to na każdym osiedlu.
tak.
I zachęcacie panie, przede wszystkim też panów.
Tak, do zdrowego korzystania.
Dużo osób korzysta, zwłaszcza rano i wie- wieczorem.
Mhm.
Bardzo dużo osób korzysta.
A tym bardziej, wie pan, ja mówię, są te siłownie, ale tutaj jest na świeżym powietrzu, także naprawdę jest pewnie, kapitalnie jest.
Czyli zdecydowanie lepiej na dworze się ćwiczy.